Bliźnięta, jaki będzie dla Was sierpień? Merkury, Wasz władca, wychodzi z retrogradacji i powraca do ruchu prostego, co oznacza rytm i wyznacza tak naprawdę rytm przejściowy między chaosem a porządkiem. Czy brzmi to dobrze? Ja nazywam się astroluiza i zapraszam Was na odczyt na sierpień. szóstego sierpnia Mars wchodzi do Wagi, do Waszego piątego domu. Dla Was Mars opuszcza intensywny, pracowity czwarty dom, czyli dom korzeni, domu, emocjonalnych fundamentów i wkracza do Wagi, czyli Waszego piątego domu radości, twórczości, romansu i dzieci. Ale Mars nie jest w Wadze mocny. No, on jest tam tak naprawdę na wygnaniu. Nie czuje się dobrze w Wadze. Tutaj mogą pojawiać się napięcia dotyczące relacji z dziećmi, relacji z potencjalnymi partnerami, partnerkami. Szczególnie jeśli jesteście dopiero na etapie pierwszych randek. Też na poziomie współprac twórczych lub z drugiej strony możecie mieć pewnego rodzaju nadmiar oczekiwań wobec przyjemności. Dużo więcej pasji, ale też może być o wiele więcej niecierpliwości w sprawach miłosnych. Mars zachęca w tym domu do działania, ale ostrzega przed dramatyzowaniem lub zbyt impulsywnym podejściem do potrzeb Waszego serca. To jest także doskonały moment, by rozpocząć intensywny projekt artystyczny, ale nie liczcie na to, że pójdzie jak po maśle, że pójdzie łatwo. Z drugiej strony konflikty, jakieś kłody pod nogami mogą być bardzo inspirujące dla Was. To przejście przez um, jakiś problem może być dla Was źródłem ogromnej motywacji, aby coś tworzyć. dziewiątego sierpnia będziemy mieć pełnię Księżyca w Wodniku. Jest to Wasz dziewiąty dom. No i jednocześnie mamy też opozycję Mars-Saturn i Mars-Neptun. Pełnia będzie rozświetlać Wasz dziewiąty dom podróży, wiedzy wyższej, duchowości, prawa, światopoglądu, filozofii życiowej. Coś, co dotyczyło Waszych przekonań, zagranicznych planów lub edukacyjnych projektów, może się teraz wyłonić na powierzchnię. Z drugiej strony, no, to nie będzie po prostu podsumowanie ostatniego półrocza w kwestii Waszej edukacji wyższej, podróży, Waszych projektów edukacyjnych.
To jest jednocześnie dość niespokojna pełnia ze względu na opozycję. Mars jest u Was w piątym domu, w opozycji do Saturna i Neptuna w Waszym domu jedenastym. Czyli mamy tutaj napięcie pomiędzy Waszymi pasjami, a z drugiej strony mamy oczekiwania Waszego otoczenia. Możecie czuć się nieco ograniczeni przez środowisko, przez grupę, przez system edukacyjny, przez zasady narzucone przez innych. Jakie wątki mogą tutaj się pojawiać? Przede wszystkim konflikt między tym, co twórcze i spontaniczne, a tym, co społecznie wymagane. Z drugiej strony mogą pojawić się wątpliwości w sferze ideologicznej lub duchowej drogi. No tutaj ta pełnia w wodniku myślę, że Wam trochę pomoże. Ale może też pojawić się presja związana z planami podróży, publikacji, z egzaminami również. No i w tle kryje się pytanie, czy naprawdę wierzysz w to, co robisz? Czy Twoja wizja życia nadal Cię inspiruje? No bo Ciebie powinna inspirować najbardziej. jedenastego sierpnia Merkury rusza do przodu w Lwie. To jest Wasz trzeci dom. Merkury jest władcą Bliźniąt, dlatego każda retrogradacja, każde przejście Merkurego do innego znaku jest bardzo ważne. Merkury kończy retrogradację w trzecim domu komunikacji, nauki, bliskich podróży, rodzeństwa. Jeśli ostatnie tygodnie przyniosły nieporozumienia, opóźnienia w podróżach, zakłócenia w codziennej komunikacji lub trudności z sąsiadami na przykład, teraz ta sytuacja zacznie się rozjaśniać. Doskonały moment, by podjąć, rozpocząć ważne rozmowy, szczególnie z rodzeństwem, z sąsiadami, z osobami, które macie wokół siebie na co dzień, wyjaśnić jakieś zaległości i też jeśli podczas tej retrogradacji myśleliście nad tym, jak możecie wyrażać siebie bardziej, jak możecie, um, wiecie, podczas retrogradacji ta energia idzie do środka yy, i teraz już wiecie, jaką prawdę chcecie głosić, jaka jest wasza prawda, jak to zinternalizowaliście podczas tej retrogradacji Merkurego, jak się komunikujecie. No i teraz będzie czas na to, aby to wdrożyć, zacząć pisać, publikować, dzielić się tym, co wiecie, czym chcecie się podzielić z innymi, a także uporządkować wszelkiego rodzaju sprawy biurokratyczne, sprawy związane z dokumentami, z papierami. No, myślę, że, że to może być dla Was taki dobry czas na to, aby zająć się wszystkim, co odkładaliście przez ostatnie kilka tygodni.
dwunastego sierpnia Saturn, który jest w Waszym jedenastym domu, będzie tworzyć sekstyl do Urana w Waszym pierwszym domu. No i oprócz tego będziemy mieć też koniunkcję Wenus i Jowisza w Raku. To jest naprawdę jeden z piękniejszych momentów, jaki może być. Zaraz Wam opowiem dlaczego. Zacznijmy od lżejszego tranzytu. Um, oczywiście ten drugi może nie jest, nie chodzi o lekkość, ale jest po prostu bardzo, bardzo korzystny. Zacznijmy od Saturna i Urana. Bardzo ważny i rzadki tranzyt. Uran znajduje się w Waszym znaku ascendentu, więc Wy jesteście tymi, którzy pragną wolności, przełomu, zmiany lub czujecie taką wewnętrzną potrzebę, może jeszcze nie jest to, to na poziomie pragnienia, ale czujecie, że coś powinno się zmienić. Z kolei Saturn w Waszym jedenastym domu symbolizuje ograniczenia, strukturę, obowiązki wobec społeczności, grupy, czy też Waszych długofalowych planów po prostu. Ten sekstyl przynosi możliwość pogodzenia Waszej indywidualnej wolności z długoterminową strategią. Możecie zrewidować Waszą rolę w społeczeństwie, zrewidować projekt, do którego należycie lub po prostu cel życiowy i zacząć nad nim pracować z większą elastycznością. To jest moment, by działać z determinacją, ale bez przywiązania do starych form. Tego samego dnia będziemy mieć koniunkcję Wenus i Jowisza w Raku. To jest Wasz drugi dom, dom finansów, dom wartości, dom finansów. Błogosławieństwo finansowe. Dla Was to połączenie planet beneficznych w drugim domu pieniędzy, zasobów i poczucia wartości jest po prostu jednym z najlepszych tranzytów, jakie możecie sobie <laughs> wymarzyć, ponieważ tym bardziej, że Jowisz w ogóle dobrze się czuje w Raku. On będzie powiększać. Wenus, wiadomo, to jest mały benefik. Możecie tutaj czekać na jakąś nagrodę, na prezent, wyrównanie długu lub po prostu zainwestować w coś pięknego, szczególnie jeśli to coś odnosi się do Waszej przeszłości, do Waszych korzeni. To jest też moment, aby zobaczyć, ile jesteście warci, nie tylko materialnie, ale i emocjonalnie. Czas, aby zadbać o swoje bezpieczeństwo, o swoją jakość życia. Może sięgnąć po coś, zakupić coś, co ma Wam poprawić jakość Waszego życia. Albo może czas na podniesienie Waszych stawek. Ogólnie jest to przepiękna koniunkcja, szczególnie jeśli chcecie coś zmienić w Waszej ofercie, jeśli chcecie być bardziej cenieni, ta koniunkcja sprzyja Wam. To jest takie błogosławieństwo, warto je wykorzystać. dwudziestego drugiego sierpnia Słońce wchodzi do Panny, Wasz czwarty dom. No a dwudziestego trzeciego sierpnia będziemy mieć nów Księżyca w Pannie, na zerowym stopniu, też Wasz czwarty dom.
Po intensywnych tygodniach przychodzi czas na skupienie się na domu, rodzinie, miejscu zamieszkania i Waszych fundamentach. No już szczególnie po tym czasie, kiedy Mars tam tranzytował w Waszym czwartym domu, <laughs> mogło być trochę ostrzej. Może nie na noże, ale, ale konflikty mogły się zadziewać. No a teraz Mars już przeszedł do Waszego piątego domu, już tam tranzytuje. Słońce wchodzi do Waszego domu czwartego razem z Nowiem. Możemy rozpocząć nowy rozdział w sprawach rodzinnych, emocjonalnych, związanych z Waszymi przodkami. Z drugiej strony, jeśli chcecie się przeprowadzić, przemeblować coś, rozpocząć nowy etap z rodziną, a może nawet odciąć się od czegoś z przeszłości, to to jest idealny na to czas. Zerowy stopień Panny to jest stopień inicjacyjny. Mówi o nowym porządku, praktycznym podejściu i oczyszczeniu przestrzeni. dwudziestego piątego sierpnia Wenus wchodzi do Lwa, wasz trzeci dom, a dwudziestego siódmego sierpnia będziemy mieć opozycję Wenus w Lwie i Pluton będzie w Wodniku, w waszym dziewiątym domu. Wenus czuje się wybornie w Lwie, ona może tam świecić. I Wenus w Lwie będzie dodawać blasku waszej komunikacji. Trzeci dom to mówienie, pisanie, social media, bliskie podróże, nauka ogólnie. Będziecie bardziej przekonywujący, przekonujący, będziecie bardziej magnetyczni w tym sposobie, jak się wyrażacie. Jest to taki moment, aby wyrażać siebie z sercem. Ale z drugiej strony mamy opozycję z Plutonem, która może ujawniać, może przynieść trudniejsze informacje, pewnego rodzaju napięcia światopoglądowe, czy też konflikty ideologiczne. Uważałabym na manipulatorów, na manipulacje również w nauce, na agresywny ton w dyskusjach. Myślę, że to może być taki czas sprawdzenia, testu, czy potraficie mówić prawdę waszego serca, ale mówić tę prawdę z mocą oczywiście, ale jednocześnie nie raniąc innych przy tym. Podsumowując, jaki będzie ten sierpień dla Was, bliźnięta? Jest to miesiąc, w którym wchodzicie, tak naprawdę najpierw wychodzicie z komunikacyjnego chaosu i Wasza komunikacja staje się bardziej zrozumiała, jasna dla innych. Wasze wartości, um, myślę, że tutaj możecie o, jakiś, o, o, czekać wręcz na jakiś bonus od losu, um, czy to materialne, czy jeśli chodzi o emocjonalne, e, emocjonalną zapłatę <laughs> za coś, co zrobiliście dla innych. Wiecie, po prostu nawet takie uczucie Jak to się mówi? Gratitude? <laughs> Ktoś jest Wam wdzięczny i Wy czujecie, że to jest naprawdę ta waluta, która da Wam najwięcej radości. Myślę, że szczególnie tego dwunastego sierpnia bądźcie otwarci na to, co możecie otrzymać od losu. Odcinając kupony też od, od pracy, jaką włożyliście wcześniej w jakiś projekt, w jakąś relację. Wasze projekty twórcze i relacje romantyczne będą coraz bardziej intensywne, ale z drugiej strony będą też wymagać odwagi. No a w drugiej połowie sierpnia i rodzina, i dom będą wymagać Waszej obecności i uporządkowania. Pamiętajcie, że takie główne pytanie dla Was na sierpień to jest, czy Twoje działanie jest zgodne z Twoimi ideami i wartościami. Z drugiej strony Saturn i Uran otwierają Wam drzwi do nowej roli społecznej lub technologicznej ścieżki. Stawiałabym tutaj na otwartość, na bycie odważnym, ale również na bycie cierpliwym. Pamiętajcie, że w sierpniu największa Wasza siła, w czym będziecie najmocniejsi, to są Wasze słowa, więc dbajcie o to, bliźnięta, jak mówicie, co mówicie i z jakiej intencji. Intencja tutaj jest przede wszystkim najważniejsza, bo możecie inspirować lub możecie burzyć. I jeśli chodzi o intencje, to myślę, że to jest szalenie ważne, bo każdy z nas zdaje sobie sprawę albo był w takiej sytuacji, kiedy ktoś powiedział coś, co teoretycznie jest neutralne lub jest, byłoby uważane nawet za miłe, ale wiemy, że intencja tej osoby wcale taka nie była. I jest to pewnego rodzaju dysonans, rozdźwięk, no nie ma tutaj harmonii i my dobrze wiemy, że ta intencja była na przykład zła i ten ktoś powiedział to, yy, aby powiedzieć, bo tak wypada, ale wcale nie miał takiej intencji. No, czy to się komuś wtedy yy, przydaje w ogóle do czegoś, <laughs> czy raczej zaczynamy chować nieco urazę do tej osoby. No i musimy sobie zdać sprawę z tego, że cokolwiek mówimy do innych, cokolwiek mówimy do świata, również do siebie samego, jaka stoi za tym intencja. I to tyle, bliźnięta, powodzenia w sierpniu. Myślę, że będzie to dla Was bardzo ciekawy miesiąc. Dajcie znać, jak mam nadzieję, że w połowie miesiąca będziecie mieć same dobre informacje związane z Waszymi finansami. <laughs> Więc dajcie znać, jak mija Wam ten miesiąc, jeśli odsłuchujecie, te, odsłuchujecie tego nagrania w trakcie. Powodzenia!